Siemanko, siemanko, jestem Vertez, a dzisiaj ze mną tutaj w Murder Mystery jest Dusia, cześć!
Cześć, dzień dobry!
Kto kojarzy Dusia z moich odcinków, niech skomentuje. O, tak, słuchajcie, jest też taka sytuacja, że w tym teraz momencie, w którym my to nagrywamy, również Ula ma live'a na Twitchu i jest tutaj w party z ekipą swoją live'ową, my siebie nie słyszymy, także może coś śmiesznego z tego wyjdzie.
<laughs>
Zobaczymy. Także ten, Murder Mystery Double Up, dwóch morderców, dwóch detektywów. Niech się otworzy, tylko to chamstwo jest, dobra. Podwojenie, już tutaj nam szukam lobby i całą ekipą tutaj wparowaliśmy.
O ja pierdzielę.
<laughs> Pełne lobby, pełne lobby.
A skąd ja wiem, kim jestem? <chuckles> Jeszcze.
Jeszcze nie wiesz, jeszcze nie wiesz. Jak już odliczanie się skończy, to się pokaże you are murderer, bądź you are detective, bądź you are innocent.
A, dobra. Tak, bo ja gram to pierwszy raz. A ja was tu nie.
I kim jesteś?
Dobra. No nie mogę ci powiedzieć chyba, nie?
A, no to okej, dobra, spoko. To przypominam, 10 sztuk złota to jest łuk i jedna strzała.
<laughs>
Jeśli nie potrzebujesz zbierać 10 sztuk złota, to ja do ciebie nie podchodzę nawet. <laughs>
<laughs> Ja się boję, bo ja w to gram pierwszy raz i jakby ja naprawdę nie wiem, o co tu chodzi, nie?
Ej, ale to jest naprawdę fajna minigierka.
Znaczy to już się wydaje fajne mi, jak słucham, ale totalnie, wiesz, Ula za mną chodzi, czemu wy za mną chodzicie?
Co ty trzymasz? Co ty trzymasz? A złoto, dobra, dobra, okej.
<chuckles> Ja się stresuję strasznie, bo wy za mną chodzicie jakby, nie? I ja nie wiem, co mam robić.
Ej, ja cię tylko wyprzedziłem. <laughs> Ja szukam złota.
No to ja też szukam złota.
No i pięknie. Przy okazji nie szukam zaczepki. Halo, nie mam żadnego problemu, panie łysy. Dobrze, dobrze.
Nie szukam zaczepki.
<laughs> Oh my god.
Ej, ale ja coś czuję, że to strasznie zlamię to, nie? Jakby, bo ja totalnie nie ogarniam, co.
No niekoniecznie, no niekoniecznie. Może się wydarzyć tak, że nagle pokaże się...
O Jezu, to ktoś nie żyje!
Tak, tak, umierają <laughs> ludzie, normalne.
Jezu!
No masz, jak mi złoto zawinęła, co za... Samenda, no!
A jak mam 10 złota, to jakby rozumiem, że wygrywam gierkę, tak?
Nie, to dostajesz łuk, jedną strzałę, żeby zabić mordercę.
A, dobra, dobra, dobra.
Tak.
Mam mapkę.
A, złoto, złoto. A ktoś umarł?
Ja pierdzielę, ludzie giną!
Dobrze.
Niedobrze.
To obawiaj się gościa, który jest praktycznie cały czarny z czerwonymi wstawkami. Taki El diabełek.
Cały czarny z czerwonymi A czemu? Jest podejrzany?
Bo mnie zabił. <laughs>
Aha, okej!
I właśnie zabił detektywa Mekaner, jak...
A teraz, a ty możesz obserwować jakby grę, jak cię zabiją?
Tak, a to kombos jest!
A, czyli ty,
Napisz na czacie. Napisz na czacie, kombos murder. <laughs> Napisz, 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 napisz.
ale z perspektywy. <chuckles> Ale czekaj, wytłumacz mi z perspektywy mordercy też, czy mordercy, z perspektywy każdego gracza możesz patrzeć sobie?
Napisz, proszę. Tak.
A.
Mam taki spectator. Ale napisz, że kombos! Napisz kombos murder. Napisz. No i cię zabił i widzisz!
Ej.
I widzisz?
<chuckles> Nie zdążyłam.
I to Adix, no nie no, ekipa live'owa dostała tam morderców.
<chuckles> Nie, ja byłam. <laughs>
Tak?
Tak, i zabiłam Ulę. O nie.
No masz?
<chuckles> No bo Ula się patrzyła tak na mnie, no to mówię, no dobra, jak się już tak patrzy i jesteśmy same.
Czyli Adix był... Dobra.
<laughs>
Mhm. To ogarnąłem, że jednak Adix był detektywem. Dobrze, czyli Kombos został tutaj tylko. O, i Kombos umarł. No.
O nie.
To dlatego nie chciałaś napisać. No tak dobrze coś podejrzewałem, słuchaj.
<laughs>
Tak, o, coś mi tu nie pasuje. Dobra, dobra.
O Jezu, oni tu tańczą.
No tak, taki efekt ma wykupiony.
Aha, fajne.
To co to za mapa? What?
A jak ja napiszę na czacie, to będzie tylko do naszego party?
No nie.
Aha, to nie piszę.
Wszyscy, ale nie widzą twojej roli tutaj.
No wiem, wiem, ale no chciałam tylko do naszego party napisać.
A, to PC komenda, a potem coś można napisać.
Aha, no dobra, to już teraz nie mogę, teraz.
To jest mapa chyba z tego, z Bedrocka.
Ej, ciebie znalazłam. To ty jesteś.
Może lepiej nie podchodź.
A tu ników nie. O nie, <chuckles> a tu ników nie widać.
A, o nie, okej, dobra, dobra. Nie, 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 ja tylko analizowałem temacik.
Ej, no zabrał mi! Analizowałeś? Mhm.
Tak, tak, tak.
No nie wiem, teraz to się boję. <laughs> Ale ktoś mi zabrał sztabkę złota, no.
Aha.
A po co mi jest stojak na zbroję w sumie?
Po nic.
Aha, okej.
A to jakieś gesty, co? A to to. Po nic. O, się zabijają.
O nie, zabili detektywa.
Mhm.
A ja słyszę, koło mnie ludzie giną.
Dobra.
To <chuckles> No właśnie, to jest przerażające.
No giną, giną, słychać. Różowy... Gościu z blazem na głowie! Gościu z blazem na głowie!
Ula tu stoi. Ja nie wiem, oni się na mnie dziwnie patrzą. <laughs> Ja się boję.
<laughs> Nie, ja podejrzewam, że to gościu, który ma blaze'a na głowie, ale nie widzę go na tabie. God damn it! 8.
A jakiś łuk został dropnięty, tak? Czy co?
No bo jak detektyw umiera, to łuk wypada.
Aha, no dobra.
Dobra, ja zaraz zbiorę na swoją pierwszą strzałę. O ile nie umrę.
Ej, dobra, ja mam.
Tu jest ten gościu z blazem na głowie, uciekam.
O Jezu, on stoi nad ciałem.
No bo to pilnują też.
Jakiś taki czarny z niebieskim stoi nad.
No nie, to był niewinny, bo to...
Super, ktoś mnie zabił.
Co?
Ktoś mnie zabił.
A ja zabiłem niewinnego gracza.
Naprawdę?
Bo mi się wydawało, że to on, bo tu ciało leżało i od niego uciekali ludzie wcześniej.
O nie.
I myślałem, że to Blaze to była pszczółka. Jednak to nie był pan pszczółka.
Ja już wiem, kto jest. Znalazłam. Złola, widzę, jak morduje.
Tak? A kto?
Tak. Taki fioletowy, fioletowo-granatowy.
Okej.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Nie wiem, gdzie ty jesteś, ale taki cały.
Ja umarłem, bo ja zestrzeliłem złą osobę i wtedy jak zestrzelisz złą osobę, to umierasz.
Jest. Aha. A, ej, zabili go.
No to git.
Git.
Czyli dobrze kminiłem, dobra. To jeszcze jeden morderca jeszcze.
Może jakoś.
Tu ktoś na niewidce lata.
Jeszcze jeden morderca.
<laughs> Co się tu dzieje?
Ja ale fajny jest ten tryb, podoba mi się.
No mówiłem, że taki przyjemny.
<laughs> Przyjemny, chociaż ludzie giną. <laughs>
Wszyscy od nas... A dobra, dobra. I myk.
O.
Dobrze.
Dobra.
Zmiana mapy taktyczna. A co?
A to ty ustawiasz mapę, czy ona się sama zmienia?
Nie, nie.
Ej,
Znaczy ja mogę wywołać, żebyśmy poszli gdzieś indziej, żeby tak nie czekać do końca.
patrz, tu jest stanowisko streamera. Green screen, kamera.
No jest. Jest, jest. I tu niżej też jest ukryty pokój.
<laughs> Można nagrywać vlogi. O.
<laughs>
To już nie zdążyłam zobaczyć, bo... A!
Dobrze.
<laughs> Nie.
Injustice Gods Among Us. Idziemy bić.
Ty pewnie fejkujesz. O, mam złoto. Nie wiem, przerażają ci ludzie, bo oni tu za mną chodzą jakoś, jakby nie wiem, co ode mnie chcieli.
Ja zawsze fejkuję. Tu wszyscy chodzą. To jak coś, to właśnie tutaj jest taka mapa. <laughs> Jakby to nazwać? Kurczę. Tu film kręcą, o! I czasami są tutaj efekty specjalne, stunty wykonywane na środku mapy. To jak będzie komunikat, że coś się dzieje, to trzeba ze środka mapy uciekać najlepiej do jakiegoś domku.
Dobra. Nie, dobra, dobra.
No kaczor, chamie, no po prostu.
No widzę właśnie, że tu wszędzie są te kamery.
Mhm.
Zabili cię?
Nie. Nie, po prostu kaczor jest chamem.
A, okej. <laughs> Okej.
<laughs> No bo mi 3 złote zabrał.
Ja nie mogę znaleźć żadnych tych.
Kaczor jeden, no.
A jak może zabrać? O nie, Ula za mną chodzi znowu, boję się.
Bo miał niższy ping. Jak ja tam podchodziłem, to on był bliżej i zabierał. Make. Dobra, ej, to nawet dobrze mi ze złotem idzie.
Ja się boję, że mnie Ula zabije.
A tego nie wiesz.
No nie wiem, na razie stoi i bije mnie łapką. <laughs> I tak sobie stoimy, nie?
<laughs> O, jeden z morderców zabity. Dobra, to został jeden.
Ej, no to git. O Jezus, jakiś dziwny dźwięk.
Myk! Jest! Zabiłem! <laughs> Tak!
Zabiłeś? Ej, to dobrze, wygraliśmy chociaż jedną. Jezu, tu wszystko wybucha.
Mówię, no ktoś tak za mną biegł, ale tak podejrzanie ktoś za mną biegł. O, akurat zgarnąłem ostatnie złoto i odwracam się i myk po twarzy.
No i bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Dobrze.
Teraz jesteśmy na pustyni.
Unexpected move poleciał. <laughs>
No i do
Akurat jeszcze miecz wyciągnęła babkę, żebym wiedział. No to okej. Dziękuję, dziękuję.
Wygranko.
Dziękuję, dziękuję. No, dobrze jest.
Wygranko. A tu można spać w tych łóżkach?
Tak.
Nie można.
Nie. Co to twoje?
<chuckles>
Halo?
<laughs> Muszę obadać sytuację.
O, to jest dobra mapa. Tutaj można znaleźć bóstwo na mapie.
Nie. To jest jakaś armia tu?
A nie, to są fejkowe takie te manekiny. Można je bić. Morderca może się w nich schować.
Ale po co? No co ty gadasz?
No.
Oj, jakiś gość dziwny.
Mik.
Idę, uciekam od niego. Nie! Ula mi zabrała. Idę szukać dalej.
<laughs>
<chuckles>
No tutaj łatwo złota się nie zbierze, ale jak tam zbierzesz, nie wiem, z 4 złota, to możesz przekazać temu bóstwu, co tutaj biega na mapie.
Gdzie tu biega bóstwo?
Ktoś tam umarł? Nie biega, jest. No, zobaczysz, jak tak podchodzisz, takie napisy są, podaruj coś tam, złoto.
No i
I takie różne.
Aha, widzę, dobra. Ej, no nie wierzę. Ula mi zabiera każde złoto, które wypada. O, dobra, mam jedno.
<laughs>
Jak tu się ludzie rzucają w ogóle, straszne to jest.
Ktoś napisał, zapraszam na kanał, a ja napisałem na czacie łapka w dół.
<laughs>
<laughs> Co to za reklamowanie na czacie?
Ktoś napisał: Vertez, kocham cię.
<laughs>
<chuckles> Masz tu swoich fanów.
No masz. Dobra, jakaś dziewczyna w białym skinie. A, już uciekłem. Już uciekłem. O, Pokemony, it's super effective.
No, już miałam 4 sztabki, mnie zabili.
<laughs> Spoko, morderca też już nie żyje. Za chamstwo.
Nie radzę sobie, definitywnie sobie nie radzę.
O! Czekaj, czekaj, widzę. To jest Miss Secret Podłoga. Kolejny morderca.
A skąd wiesz, jaki ma nick? Przecież nie widać.
Bo zobaczyłem, jak to zabija.
Aha! Miss Sekret podłoga.
Tak, właśnie spektuje. O, właśnie dostała strzała z łuku na twarz. No i bardzo fajnie.
To wygraliśmy.
Tak.
Czyli to była ta...
<laughs>
A, to była ta, dobra. No i git.
Za chamstwo. Złota nie mogłem zabrać, bo tak widziałem, kurde, jak morduje. Dwa razy widziałem <laughs> tego mordercę w akcji.
<chuckles>
O, znowu ta zimowa mapka. Dobrze, dobrze.
A ta ładna jest. Ej, nie mogę się ruszyć. Co jest? O nie! Halo! Czemu nie mogę się ruszyć?
Przecież widzę, że chodzisz.
No nie mogę. A, to teraz dopiero.
Ja nie wnikam.
Ale czekaj, jesteś na mapce?
No jestem.
A mnie wyrzuciło do tego w środku. O nie!
Co?
No, w sensie tam, gdzie byliśmy na początku.
Do lobby? Całkiem?
Jeżeli to jest lobby, to tak.
Czyli nie biegasz teraz i nie szukasz złota ani nic?
Nie, nie, wyrzuciło mnie do lobby, nie wiem czemu. No, to ja poczekam.
To poczekasz, tak.
Zobaczę, co tu dają ciekawego.
<laughs>
To ładne, to mi się podoba. <chuckles> Obadam, co tu jest. A to są tylko moje statystyki.
Tak.
To jest jakiś sklep?
A mi zablokowali statystyki tam, bo mam rangę youtuber. I mi nic nie wlicza nowego, co robię, cokolwiek.
No.
No bo tutaj youtuberzy mieli coś takiego, że mieliśmy więcej procent szans na bycie mordercą i detektywem.
O, to smutno.
Tego już teraz nie ma. Ale wcześniej tak było i przez to nam statystyki O!
A.
Dobra. Dobra, to jest chaos klon. A, w sumie nie potrzebujesz tego wiedzieć, okej.
<laughs> Nie no, dzięki, że mówisz. Ej, tu BB-8 jest, ktoś był BB-8. Tutaj sobie jeździł. I czy ja mam coś wpisać, żeby dołączyć z powrotem do tego party?
W sumie przeciągnąłem wszystkich do siebie, to jakby, jak przejdziemy do lobby, to wtedy już będziesz.
Dobrze, coś zepsuło, nie było mnie słychać. Ej, co to jest za małe stworzonko?
Nie, no słychać cię.
Tu jest... <chuckles> Nie żartuję.
Dobra, przeniosło cię?
Tak.
Dobrze. Okej.
Tak, jestem, no.
Git. Zobaczyłem tam w spektingu.
Ej, ale tam w lobby była mała panda.
<laughs> A bo są małe pandy.
Taka chodziła, no tu chodziła taka panda. Słodko. Chciałabym mieć małą pandę.
No i po co ci?
<chuckles> No, nie wiem, byłaby moim przyjacielem. <chuckles> Mała panda.
Ale pandy są głupie, wypadłaby ci z balkonu.
<laughs> Jezu, co to było?
Ktoś umarł.
No, to by było dla niej szkodliwe, bo ja mam balkon bardzo, bardzo wysoko.
Pa. No. A pandy potrafią. <laughs>
Ej, dobra, zgubiłam się totalnie.
Okej.
Totalnie się... Dobra, idę tam, bo tam nikogo nie ma.
Czekaj, ja tu cheatuję. I mam podgląd Uli Live'a.
Cheatujesz?
<laughs>
<laughs> No to faktycznie cheaty. <laughs> Jak to stream sniping, nie?
To jest kolejne źródło informacji, że tak powiem.
<chuckles> Stream sniping.
Aczkolwiek Ula umarła, także to już i mnie spektuje. Dobra, okej, incepcję właśnie zrobiliśmy!
Aha. <laughs>
No nie, ty biały, parchaty, wstrętny.
Ej, dobra, ja tutaj... Słuchaj, dobrze mi idzie. Dobrze mi... No, o, ty mi zabrał!
O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Jakiś cyborg.
Już zabili murdera, który mnie zabił. Bardzo dobrze. To mi się podobało.
O, ja mam 6.
Co wy tutaj robicie? Rosyjską ruletkę czy coś? Czekaj, ja to muszę zobaczyć.
<laughs> Nie, a kto cię zabił? Jak on wyglądał?
Już nie wygląda.
A, aha, bo... <laughs>
<laughs>
A tam mogę? Nie, nie mogę.
Depczą po mnie, halo. Ten serwer jest rasistowski, halo.
<laughs> Depczą po mnie.
To jest z Harry'ego Pottera
Ej, ten cały czas pije. Czemu do mnie pije?
mapa.
Jak? Nie przypomina Harry'ego Pottera.
Ale są latające pochodnie. <laughs> To mi wystarczyło.
Ej, dobra, mam łuk i strzały. To pierwszy raz, czy mi się udało.
A tam mam Patronusa. O, tam mam Patronusa. Pokazuję na kamerku. <laughs>
<chuckles> A bo <chuckles> masz Patronusa w pokoju?
To jest 3D, słuchaj, obraz dostałem kiedyś.
Ale super.
<laughs> To tak skoro już wleciał temat Pottera, to tam.
Kocham Harry'ego Pottera.
Co tam? Dobra.
Ja mam sobie butelkę po piwie kremowym, jeżeli to się liczy. <laughs> W pokoju. Ej, dobra, nie wiem gdzie.
Ja mam puszki monsterków takich.
Ej, ktoś do mnie strzela!
No, to zestrzel go. Zestrzel go.
Ja nie umiem trafiać.
On jest mordercą, on ma miecz!
O nie, to jest morderca!
Uciekaj!
<laughs> O nie! No, ja tam nie idę.
A masz strzały jakieś?
Nie mam. <chuckles>
Okej. Czyli miałaś 10 zł, ale wystrzeliłaś tą strzałę, tak?
No i nie trafiłam. A co to?
Okej, dobra.
Może to? Nie, nie chcę potki.
Nie, o, detektyw padł.
Bo ja jestem słaba w strzelaniu, wiesz? O, tutaj patrz, mam. W strzelaniu łukiem.
Czekajcie, to ten był, tak? Tak, dobra, to ja go obserwuję. On tutaj w sumie łuku pilnuje, który tam padł, tak żeby bez lipy. Co za...
Ej, no dobra, ja mam...
Co? Ja pierdzielę, co za dzban. Dobra.
Ja go znajdę teraz.
Mhm. O, to on! On rzuca mieczem!
No wiem!
Nie, uciekaj!
Nie trafiłam! <laughs>
Uciekaj!
<laughs> Jak słabo goni mnie, kurde!
On cię goni, uciekaj! <laughs> No masz.
<laughs> No nie, jak niedobrze. Dwa razy po prostu zmisowałam strzał.
Oh my god. <laughs> A to normalne, słuchaj. <laughs>
<laughs> Tak? Nie da się niczym innym zabić, tylko tym łukiem.
Tak. No tak, tylko łuk.
O, <chuckles> muszę
Chyba że jakąś pułapkę odpalisz i ktoś wpadnie do pułapki. Na przykład za mapę wypadnie, takie rzeczy. Czy tam do lawy.
Aha, o kurde, no dobra.
Są takie pułapki.
Ale to chyba będzie bardziej skomplikowane niż łuk, co?
No to zazwyczaj kosztuje 1 złoto takie odpalenie.
<laughs> Aha, no dobra, dobra.
I też ma jakiś cooldown po odpaleniu. Ale no, da się, da się.
Ej, nie wiem, kim jestem.
Z prawej strony masz rolę.
Aha, dobra, faktycznie. <laughs> Ej, już ludzie nie żyją, Vertez. Zaczął się mord.
Widzę! Tu ktoś po prostu leci i na maksa morduje, także szybko się dowiemy, kto jest kim.
Zaczął się...
Na pewno. Czyli gdzie ten łuk?
No to też jest w sumie jakaś meta, nie? Żeby po prostu lecieć z mieczem, jak tutaj na hita ci ludzie padają.
Tak, czasami idzie cały mecz ugrać. O, ostatnio tak jak miałem mordercę, to poleciałem na hardcora.
No.
Dobra, morderca ma białą czapkę, znaczy białe włosy.
Bo wiesz, ja myślałam...
Dobra, spadam stąd, nara, frajerze. Bo dwóch detektywów leży w tym miejscu.
Bo ja na początku myślałam, że wiesz, że tu normalnie musisz bić, nie?
Uciekam. Uhuhu.
Że w sensie tym kilka razy, a tu na hita. To jest takie OP.
Dobra, no morderca pilnuje łuków ogólnie teraz, także jak zobaczysz łuk i jakąś babeczkę z białymi włosami, no to strzelaj bez namysłu.
O, ale ja mam dopiero 5 golda.
Dobra.
O, tu moja... Ej, widzę babeczkę z... O nie, nie, nie! No tak, jakby wiesz. <chuckles> Ej, ja zginęłam koło ciebie, więc uważaj.
And you're dead. Widziałem, że morderca sobie koło mnie pobiegł dalej.
No.
Tak po prostu.
Ale smutno, tak sobie leżę, smutna i nieżywa. <chuckles> Bardzo niedobrze, <chuckles> bardzo niedobrze.
<laughs> Co, ja sam zostałem na tej mapie?
Ale to jest
Halo. Nie no, siedmiu niewinnych zostało. To gdzie wy jesteście, cholera? <laughs>
Biegają na środku, tutaj jest Ula z łukiem, tu ktoś na koniu.
Aha, okej. Dobra, dobra. Jadę na koniu, elo. Jest złoto, dobra, yeah.
O nie! Ale zamordował Ulę, widziałam to.
No czemu ten łuk się ładował godzinę?
Biedna.
Ja już padłem.
Aha, jak to padłeś?
Bo morderca szybciej... Aha, strzela mieczem niż się łuk naciąga. Bo tutaj jak nie naciągniesz łuku na maksa, to na 90% ci strzała nie wyleci.
To nie zabijesz?
Po prostu naciągniesz, puścisz i nic się nie stanie, dosłownie.
Naprawdę? <chuckles>
Dlatego zawsze muszę tak czekać.
O nie.
O, i tak z zaskoczenia trudno tak czasami, jak wybiegniemy sobie na twarz. Ale no, kto jest tym drugim? Kim ty kurde jesteś, gościu?
Taki w takich niebieskimi paseczkami.
Mhm, tylko nie wiem jaki on ma nick.
Czy...
To jest RG. RGSC 811. Aha, to oni już porobili, bo tu już jedna osoba została.
O, to...
No ładnie.
No, poszło im.
Detektywi tutaj zrąbali mocno, bo dosłownie dwa łuki obok siebie leżały i morderca pilnował, także nie dało się nawet podejść i jedyna opcja...
Bo detektywi mają od początku łuk, nie?
Tak. Jedyna opcja na łuk to było zebranie właśnie 10 złota, a jak oni pilnują dwóch łuków naraz, to już tak trochę ciężko. Znaczy no, jedna osoba tutaj łuków pilnowała, a druga biegała sobie. No cóż, przegrana, ale była wygrana, jest i przegrana. Elo, Benz, dobra, ja wychodzę.
Mamy ten punkt honorowy, nie?
<laughs> Tak.
<chuckles> Punkt honorowy jest.
To się liczy. <laughs> Dobra. PWARP, ja was wytepingowuję stąd. O, tak <laughs> powiem.
O.
To co? To ja wam bardzo dziękuję za oglądanie.
Dzień dobry.
Jeśli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Dzięki za to i do następnego. A do Dusi wbijajcie, bo my z Dusią tutaj też nagrywamy do niej na kanał. To tam też coś znajdziecie. Jak nie teraz, to jutro. Jak nie jutro, to wczoraj.
<chuckles> <laughs> Dokładnie tak.
Elo. <laughs> To jest.
<chuckles>
<laughs> No, to do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!
Pa!
<laughs> Cześć.